Mój i Adama odwiedzin ciąg dalszy, dzisiejszy. Byliśmy u Arka, właśnie przyjechaliśmy na Gryżyce, bo dowiedzieliśmy się przez telefon, że chłopaki tutaj dzisiaj i wczoraj ładnie pociągnęli. Nie ukrywam, że tutaj chłopaki dostali nową serię kulek przedpremierową skorupiaki na testy. Tak po koleżeńsku bardziej, bo, bo, bo te kuleczki jeszcze nie są w sprzedaży i dopiero są na etapie testów.
W sprzedaży nie jest. Ale Wojtek to sprytnie zrobił, bo tutaj ja wszystko powiem, bo to jest jego taki chytry, chytry plan lisa. Dostali tylko kulki tonące bez pop-upów. I tutaj chłopaki się trochę nam poża pożalili, że, że niestety nie mieli tych pop-upów, ale
To było...
Ale efekty były.
Nie, to było celowe działanie, bo jakby yy, były pop-upy, to by nie było wiadomo, czy wzięła ta ryba, bo miała być pojedyncza albo, pod, albo dwie, to zaraz się dowiemy, tonące, bez żadnego podwieszania czymkolwiek innym, żeby było wiadomo, na co ryba wzięła.
skutecznie, skutecznie protestowali. <laughs> Chytry lisek.
Yy, dobra, yy, opowiadajcie, bo nawet tak naprawdę jeszcze nie mieliśmy okazji pogadać. Mówię, włączamy kamerę, nagrywamy na żywo, yy, na świeżo, na gorąco.
No co, no, no
Opowiadajcie, co i jak.
Znaczy Robert.
kulki, kulki, kulki bardzo ładnie pachnące, przynajmniej kurczę, no tyle co mogę powiedzieć, bo nie jadłem ich. Mogę, <laughs> mogłem spróbować, ale jednak ten zapach o kulkach, no co, no, no ryba no wzięła, no zwykły zestaw włosowy, dwie kulki, trzy, trzy na, wróć, pierwsza dwadzieścia w nocy, to było z piątku na sobotę.
Ale nie o kulkach gadacie, tylko o rybach. No i ale kiedy? Jakieś załamanie pogody było?
Załamanie pogody oczywiście, bo najpierw było ładnie, tak jak w piątek ponad trzydzieści stopni, w nocy tam przyszedł deszcz, kurczę, dosyć poważnie zaczęło padać, no i też były efekty, nie? Ryba wyciągnięta bez, bez żadnego filmowania, bo nie dało się nawet aparatu wyciągnąć, było takie obrywanie chmury może nawet w tym czasie, nie? Leciało, leciało dosyć poważnie z nieba.
Kto holował?
Co?
Kto holował?
Ja holowałem, próbowałem żonę wyciągnąć, ale no niestety nie chciała mi pomóc.
Nie chciała ci parasolki przynieść.
A ty holowałeś i próbowałeś żonę wyciągnąć?
Wyciągnąć, żeby mi pomogła, wiesz, bo tak, powiem szczerze, ryba wzięła spod jednego brzegu i później to było jakieś takie nietypowe jak dla mnie, kurczę, nie, bo wiesz, sygnalizator, wiesz, zapikał, kurczę i tak dalej, wyleciałem tam z przyczepy, Za, zaciąć chciałem, no ale co, no, swinger wisi, kurczę, nie wiadomo co się dzieje, wiesz, no, deszcz pada, nie za bardzo widać cokolwiek, kurczę, podwijam, podwijam, kurczę, kiedy ta żyłka się napręży, żeby zobaczyć, co się dzieje, czy tam, kurczę,
Wiedziałem.
Czyli wsteczne branie miałeś.
no to wsteczne, to tam wziął przy tamtym brzegu, że tak pokażę palcem, kurczę, a przy zacięciu, jak już napiąłem żyłkę, to już był pod tym brzegiem, nie?
I to u mnie.
Także to, i to tutaj, no.
U mnie na stanowisku tak się za, zagotowało, ja wyskoczyłem za to patrzę, mówię.
Coś takiego miałem, no, coś takiego miałem pierwszy raz, że, że, że przeszedł przez cały staw i, i całkiem w innym miejscu się pokazał, nie?
Mhm.
No ale to całe, całe życie się uczymy, nie?
Jaka waga?
O, waga to była tam czternaście kilo z kawałeczkiem, to tam w sumie nie ma już, nie ma, nie ma już znaczenia tam, kurde, wiesz, tam parę deków w tą czy w tamtą, nie?
To piękne. No ale no czternaście kilo to już piękna ryba.
No, czternaście kilo to ładna ryba. Trochę tych karpi tutaj jest wpuszczone w ostatnim czasie i one po prostu dają znać o sobie, że, że są, nie?
Czyli po prostu niestety my nie mamy czasu jeździć na ryby i tutaj po prostu nas...
Tak, tak. Liczyłem na to, że te filmy, które żeście nakręcali jeszcze na wiosnę, tą wczesną, taką zaraz po zimie, że, że, że tam dadzą wam taką rybę, no niestety nie wyszło, nie?
Mhm. No ale to już słyszeliśmy, że na tym miejscu, co, ta, co tam siedzieliśmy, dzisiaj padła ryba.
Tak właśnie, to wczoraj, wczoraj, wczoraj to było wieczorem, gdzieś koło dwudziestej drugiej już było, nawet po dwudziestej drugiej, dwudziesta trzecia,
Znaczy nie dzisiaj, tylko wczoraj.
Dwudziesta trzecia była.
bo już było fest ciemno, kurczę, kolega złowił karpia siedemnaście kilo, nie? I też powiem, że no nie na te kulki nowe testowane, ale na Donalda.
Kurczę. Aż człowieka sk- aż... Ale człowieka aż skręca, że kurde, nie, tutaj ludzie mają, tak jak to mówię, woda jest bardzo mała, kameralna. Człowiek miał w planie na początku sezonu, że będzie tutaj często odwiedzał, a się okazuje, że jednak obowiązków tyle jest, że nie
No, potem brak czasu, nie?
No wiadomo.
pozwala sobie, nie, nie może pozwolić na wyjazdy, to aż człowieka kręci.
Ale na, na twoich zawodach, które organizujesz już za, czekaj, trzy tygodnie to będzie? cztery, trzy, cztery tygodnie, nie?
dwudziestego szóstego, to nie wiem ile to jest, no dzisiaj jest dwudziesty piąty za miesiąc.
No za miesiąc.
Za miesiąc. No to my sobie to odbijemy tutaj, mam nadzieję, na tej wodzie.
No za miesiąc można powiedzieć. Tak, cztery dni, które, które tutaj razem spędzimy, myślę, że które przyniosą całkiem ciekawe ryby i że
No ja też mam nadzieję.
Myślę, że będzie ciekawie.
wyniki, i że wyniki będą fajne. Na chwilę obecną mamy już trochę drużyn zapisanych, które potwierdziły.
A powiedz mi, Robert, tak mnie interesuje, jeszcze tak ci wejdę w słowo odnośnie zawodów, bo tak mi przyszła na myśl, jak skończysz to odnośnie tych zawodów, jak twój zestaw był, jakiego, jakie, czy duży haczyk używasz
No. Tak? Tak.
No to ja chciałem zadać to
i, i jak...
Haczyk.
pytanie.
Aha, no dobra.
<laughs>
To
<laughs> Oj,
O haczyku, o
spokojnie.
przepraszam cię.
haczyku specjalnie udokumentowałem to na zdjęciach, żeby wam pokazać, jak to wyglądał ten zestaw, jak był zbudowany.
Żartuję, nie, mów, mów, no.
No mnie interesuje tutaj bo, pod, na tym łowisku, bo tak sam testuję właśnie na, typowo pod to łowisko.
Żadnej... Tak.
I mniejsze haczyki, i większe, i tak mnie ciekawi to...
Znaczy wiemy, że, to, że wiemy, że jedna tonąca, tak?
Mniejsze haczyki.
Czy dwie?
Nie, dwie tonące.
Dwie, aha.
Dwie tonące, to one są dwadzieścia milimetrów mają, nie?
Czyli na, na grubo. Czyli na grubo.
No, dwie dwudziestki na grubo, mniejsze przynęty, leszcze próbują, wiesz, ciągać, a ja nie lubię w nocy wstawać za dużo, za często na takie pociągnięcia, na leniucha, tak.
No. Na leniucha. <laughs>
<laughs> Tak.
Jak już jest branie, to ma być konkretna ryba, nie? Haczyki duże, wszystko będzie na zdjęciu pokazane, które, które, jak to
O, super. To, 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 to musisz...
Czyli dostaniemy galerię zdjęć od was, tak?
wyglądało. Myślę, myślę, że, że tak, bo warto, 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 żeby ludzie widzieli, bo naprawdę nie jesteśmy tutaj jakimiś ekspertami karpiowymi, czy, czy, czy tam nie łapiemy nie wiadomo ile lat.
Udało, udało nam się.
Staramy się to, kurczę, robić w miarę małym kosztem, nie, nie kombinujemy, nie, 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 tam nie czarujemy. Wojtka kulki są tutaj dla nas, powiedzmy, bardziej dostępne niż innej, w innych firm, nie? I, i na tych wodach się sprawdzają, zwłaszcza że ty też tutaj wychowany i wiesz, co tym rybom smakuje od lat, nie? No to tyle, co można
No ten,
No to super.
tu powiedzieć.
to no powiem tak, nie chwaląc się, no ale ta, ta nowa seria właśnie te skorupiaki, no to jest właśnie to, czego mi brakowało. I właśnie udało się to stworzyć i mam nadzieję, że na takich właśnie wodach, gdzie jest dużo raka, dużo muszli, że ta kulka będzie się sprawdzać.
Dużo naturalnego pożywienia. No.
Tak.
No dobra, mniejsza z, z reklamą. <laughs> Poza tej jedną, poza tą jedną rybą, Coś tam jeszcze mieliście, nie?
Kolega Rafał chyba coś tam słyszeliśmy, że tam...
Yy, tak, tak, tak. Yy, ja przyjechałem w piątek, też tutaj dojechałem do, do yy, znajomych.
Mhm.
Yy, I szybko się rozłożyłem, bo to wiadomo, załamanie pogody była, była burza. Przez noc były, yy, czy tutaj od Roberta dostałem właśnie te kuleczki do, do testów, bo mi pokazał. No i tak mnie to zainteresowało, no że też spróbuję, przetestuję i tak dalej.
No ale na drugi, na, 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 na obydwu wędkach miałeś te, te, te skorupiaki?
Yy, tak, tak, tak.
Aha, ty miałeś na obydwu.
Na obydwu wędkach.
Bo tu, Robert, słyszeliśmy, że trochę miałeś kombinację.
Nie, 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 ja wiesz, ja łowię z żoną, nie? Żona łowi na dwie wędki, ja łapię na dwie wędki, sam łowię na dwie wędki.
No właśnie.
I postanowiłem, że dwie będę kładł, mimo tych samych miejscówek, ale dwie kładę skorupiaki i dwie kładę kurde na słodko, na te kulki, które już miałem wcześniej sprawdzone.
No skorupiaki to akurat... Aha.
No jednak słodko im dzisiaj nie podchodziło, nie?
Aha.
Być może to właśnie też załamanie pogody, być może też teraz byłoby inaczej, no ale ważne, że się sprawdziła moja taktyka.
Aha.
jeden zero dla mnie, żona została pokonana, że tak powiem. Nie chciała śmierdzące, chciała, chciała słodkie.
<laughs> A to, aha, się słodko, aha, czyli po prostu, ale to też taka rywalizacja jest taka zdrowa, czy niezdrowa?
Tak właśnie. Powiem ci, że czasami nie, nie, czasami, jak wiecie, moja żona wędkuje na zawodach różnych spławikowych, jest, jest zawziętą zawodniczką, kurczę, i tutaj rywalizacja, pomimo tego, że w rodzinie, ale między nami zawsze jest, nie?
Czy w, w domu później, nie? <laughs> No bardzo dobrze wędkuje. Aha, zdrowa, ale jest.
Tak, ale zdrowa rywalizacja, to nie, żeby tam się objawiało jakimiś rękoczynami później.
Tak. Ja też mogę na ten temat powiedzieć, bo to akurat kuzyn i też rodzina i razem też jeździmy na zawody, na spławikowe.
No.
Tu w sumie to Robert mnie wciągnął w karpiarstwo i wędkarstwo. Od małego zabierał mi na zawody i tak dalej, ale przez y, kilkanaście lat no, nie, nie łowiłem nie tego i ostatnie...
Bo to jest... No jak ci były dziewczyny w głowie, no to się nie ma co dziwić, no.
A no słuchaj, no taki wiek, ale, ale tak na przełomie teraz dwóch ostatnich lat y, przyjeżdżałem tutaj turystycznie i tak dalej. No i tak się zaczęło, że pierwszą rybę wyciągłem właśnie w tamtym roku, taką dużą, bo to była...
Wiecie, co mnie śmieszy? Teraz, że ci wejdę w zdanie, bo ten film z twojego pierwszego karpia, którego żeś złowił, jest na internecie.
A no tak.
I powiem, że kurczę, bije takie rekordy popularności. Ja jestem sam zdziwiony, co tam ludzie chcą oglądać, wiesz, no, gościu, który ciągnie pierwszy raz w życiu karpia, który nie wie w ogóle, co się dzieje, wiesz, to dla niego jest...
Słuchaj. Ja ledwo, ledwo co oddychałem przy tym, nie?
Tak. No.
Ale...
No ale to są to takie emocje właśnie naj, naj, ludziom właśnie naj, najczęściej według mnie chcą oglądać takie właśnie naturalne emocje, a nie reżyserkę po prostu, no.
Właśnie.
No i od tamtej pory, kurczę, powiedziałem, nie no, to jest to. Taką, taką rybę, taką rybę czuć na, na wędce, to jest, to nie jest tam, że łapie się płotkę, czy tam,
Zostałeś kupiony.
Aha.
naprawdę. I od tamtej pory, tak.
To nie jest bacik, to nie jest jakiś tam spławiczek, nie?
I, i ten, i właśnie, bo już właśnie, bo za, za, zawinąłem, <laughs> zawinęliśmy, no ale tak chciałem za, zacząć od, od tego, że no po prostu no od, od tak roku czasu zacząłem łapać i tutaj się y, y, jako mojego mistrza, można powiedzieć, <laughs> guru, guru, który mi tam troszkę podpowiedział, y, sam, sam się dużo nauczyłem już
I opowiadaj dalej, Rafał, tam, no, za, za, zawinęliśmy się trochę tego. Mhm. Guru. Guru.
No ale patelnię wybrałeś sam.
odnośnie, y, tak, wybrałem sam.
No, na te karpie oczywiście, które złowił.
No i, i wracając, wracając do tematu, właśnie tutaj kuzyn Robert y, kuleczki y, dał do testowania i też podpatrzyłem, jedną, y, jedną wędkę założyłem zestaw, właśnie dwie kuleczki tonące y, na włosie, tak klasyczny zestaw, nie za duży hak.
To z jednej strony rzuciłem, niedaleko brzegu, to jest płytka, płytka woda.
A na jakiej głębokości właśnie?
Tak, tam jest około półtora metra maksymalnie.
Czyli tutaj ten, w, tym, w tej części to bardzo blisko brzegu musiałeś mieć.
Tutaj nawet tak jest, tak, tu, to, tak, to jest około trzech, trzech, czterech metrów od, od brzegu,
Przy trzcinach, także to tam nie trzeba daleko.
Czyli pod nogami.
centralnie. Tak, centralnie rzut taki delikatny.
A nie bałeś się tego, że tam po prostu jak będziesz chodził, że je spłoszysz albo coś?
Właśnie, a właśnie o to chodzi, że wie, wiedziałem, nie, po prostu
A nie było ci na stanowisku, po prostu był... A!
Przyszedł na grilla do Roberta.
w odpowiedniej odległości byłem, w odpowiedniej odległości byłem, tutaj y, y, widziałem, co się dzieje, centralka zresztą jest przy sobie.
Ta, ta, ta.
Na, dla wygodnego.
Y, I tak, y, ale po prostu te,
Ta. Przypominam, wędki nie były, kurczę, nadzorowane przez właściciela.
jak nie cały czas, jeszcze teraz je widzę.
Tak, jak. Mhm.
Y, także, także wiadomo, trzeba w takim miejscu, jak się łapie blisko,
<laughs>
Mhm. A żeśmy o
cisza, spokój.
Cisza, spokój.
tym z Adamem wspominali ostatnio na filmie, który jeszcze się nie ukazał w sumie na internecie, że bardzo często się łowi przy, przy brzegu, nawet spo, przy, pod szczytówkami swoimi, tak?
Ale no tak.
Tylko już
Tak.
Tak.
trzeba cicho siedzieć i daleko od brzegu.
I nic nie trzeba było tam wyrzucać, wywozić i tak dalej. Klasycznie zestawik rzucony.
No to
Czyli te duże ryby tutaj na tej wodzie się w końcu ruszyły.
Tak.
ruszyły się i jest dosyć sporo, bo to nie tylko wytrawni łowcy, ale ci, którzy, kurde, przyjeżdżają tutaj sporadycznie, też łowią takie ryby, nie?
Też.
Czyli jeszcze raz, po kolei. I ja, ja na, na dwie tonące skorupiaki i, i karp czternaście kilo.
Dwie tonące, tak.
Rafał?
Ja tutaj y, na dwie kuleczki, jeden karp to około siedem kilo, ten, ten miał, a to było właśnie z, w no,
A drugi osiem.
Drugi też podwójna tonąca?
nie, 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 drugi zestaw był założony na jedną kuleczkę, na krótkim włosie też klasyczny zestaw,
Drugi zestaw? Aha, drugi. Aha. Aha. Aha.
Czyli pierwszy karp na dwie tonące, a drugi karp na jedną tonącą.
normalnie, na tak, a drugi na jedną, na jedną tonącą, tak.
Widzicie, a patrz, niektórzy często słyszę, że kulka dwadzieścia milimetrów, nie? Że kurczę, pytają się mnie, a czy nie robię mniejszych. A tu
Ale
<laughs>
zobacz.
do czego?
No nie wiem właśnie.
Nie, nie, no dwie
Zobacz,
Eee.
kulki, dwie kulki, no taki, zresztą
dwie kulki dwudziestki zakładasz i karp osiem kilo.
Ale kto z-, no.
y, będzie, będzie widać na zdjęciach też właśnie te karpiki też y, porobione.
Ale kto zadaje takie pytania? Przecież, kurde, karp ma, karp koło dziesięć kilo, to on może, no bez, bez kitu, takiego ziemniaka by mógł połknąć, kurde, a co to mówiąc o kuleczce, która ma dwadzieścia milimetrów, to ktoś, kto nie widział ryby, to, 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 to nie ma, nie ma pojęcia o jej
Tak. No, także to
Znaczy takie, no, mi się wydaje, że takie podejście takie bardziej angielskie, gdzie te ryby są mocno pokute i one może mają bardziej pokaleczone te pyski, no może to, może to,
możliwościach, nie?
No ale to wiesz, ale to myślę, to nie, nie u nas na takich
to, to też może skłaniać, co nie?
Yy,
łowiskach.
No ale mówię, no ale to może skłania ludzi to, że jednak czytają jakieś fora angielskie, tłumaczą jakieś czasopisma sobie, bo przecież
może być.
Wiesz co, nie wiem, co ludzie robią.
takie, takie osoby też znamy. No i tam, nie, no i tam jest właśnie, tam preferuje się bardzo małe przynęty, ale na takich łowiskach typowo komercyjnych, gdzie te ryby są bardzo pokute. Sam wiesz, dokładnie, sam widok.
No i gdzie nie ma leszcza i to mi się wydaje, że no troszeczkę czasu minie, zanim się przekona dużo, duże grono karpiarzy, że nie warto zakładać coś
Tak,
Że nie bać się dużych
większego, tak,
można, tak, nie, nie,
przynęt, nie bać się dużych
i
nie właśnie dużo chwilę.
przynęt.
czekać na pojedynczy, ale lepszy strzał, nie? Jakiejś większej ryby.
A ja się zapytałem, a wiecie, na kolega z naszego miejsca, tam gdzie z Wojtkiem siadaliśmy, na, na co to dużego karpia złapał?
Aha.
Ale
No mówił Robert.
Cieka ciekawostka jest
mówił?
Mówił na Donalda, tak?
taka, że, że właśnie pokazywał nam jeszcze, bo my nie, żeśmy nie wierzyli, bo mówi,
Tak.
No ale nie wiecie, czy na pojedynczą tonącą, czy na jakiegoś, czy
yy,
Tutaj pojedyncza tonąca, nie wiem, kurczę, dokładnie jak to wyglądało, bo on miał, był tak zdenerwowany, że wiesz,
tego nie wiecie. Aha, czyli ręce
że to pierwsza
on, on
tak...
ryba, tak.
nie ma innych kulek. On kupił małe opakowanie Donalda, nie wiem ile tam jest, dwieście pięćdziesiąt gram?
Aha. Aha.
dwieście pięćdziesiąt gram.
No właśnie, kupił to małe opakowanie Donalda, kurczę, i na to tylko, które łowi, nie i tą zasiadkę weekendową tylko na tym, które spędza, bo praktycznie tutaj w okolicy no ciężko jest dostać inne kulki.
Aha.
I, i, i postanowił na to postawić, zwłaszcza że kulki, które ładnie pachną i jemu też się spodobało. A wiadomo, że idąc do sklepu kierujemy się no, na początku własnym nosem, nie?
Mhm.
No, a że kulki są ładnie pachnące, to...
Kojarzą się nam z gumami. <laughs>
A ja byłem zdziwiony właśnie, że...
Słuchaj, no gumy rosną pod wodą, tak samo jak banan, truskawka, nie?
No.
Wszystko jest pod wodą i karpie to znają, nie?
No oczywiście.
A ja byłem zdziwiony, jak właśnie wyciąga, wyciąga tego i patrzę, mówię, no nie mów, że te, te samą kulkę, ale patrzę, ty, no,
<laughs> Dobre, dobre.
No.
ty, no Donald, kurde. Także, także na tym.
Nie, to patrz, taka jeszcze taka jakaś tam myśl w głowie, nie? Wy mieliście kilogram kulek na dwóch, na w sumie dwie noce, dwie noce byliście, tak?
Tak.
Do dzisiaj, trzy noce.
Nie, ja byłem, ja byłem od czwartku, a Rafał przyjechał w piątek.
No, kilogram kulek, tam kolega po drugiej stronie dwieście
Piątek.
dwieście pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt gram kulek i idzie łowić?
Tak. Tak.
Idzie.
Idzie łowić tutaj.
Nie trzeba zasypać nie wiadomo jakiej ilości.
Nie, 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 ja nie wiem, bo być może ktoś różne filmy oglądam, jak sypią ludzie wiadrami, kulek sypią, kurde, na potęgę, to, to dla mnie jest niepojęte, nie? Nie wiem, czy nasze wody są nieprzystosowane do takich ilości.
No ale nie mów tego marketingowi, bo Wojtkowi to nie pasuje, no.
A, przepraszam.
No mi by zależało, żebyś powiedział, że trzeba dużo sypać, bardzo
<laughs> To dobrze. Tak, tak, nie. Trzeba dużo,
Dużo sypać, dużo sypać.
dużo, bardzo dużo.
dużo.
<laughs>
trzy kilo, pięć kilo na zestaw, a nawet co niektórzy mięsiarze tutaj mówią, że piętnaście kilo na jeden zestaw to jest, kurde, optymalne, i optymalna ilość, kurczę, także
Tak. Tak.
Nie no, to oczywiście żartujemy, my nie będziemy tutaj was nabijać w butelkę,
no.
Nie, nie, ja...
nie trzeba nie wiadomo ile sypać, wystarczy troszeczkę pomyśleć
I też nie, no.
I da radę.
Pomyśleć tak, i to jest podstawa, nie? Najważniejsze jest wytypowanie miejsca żerowania karpia. Jeśli w danym okresie trafisz na dobre, dobre miejsce, gdzie on akurat w tym czasie przebywa, nie wiem, tutaj tak nawet pomimo tego, że znam.
My dobrze wytypowaliśmy, tylko nas tam nie było po prostu.
No właśnie, nie było was, tak, że żeście rozpoznanie zbiornika robili, żeście dobrze wytypowali, ale kto inny to wykorzystał, nie?
O to chodzi, o to chodzi. <laughs> No nie, no to jest nieobecny nad wodą nie wędkuje niestety.
No właśnie, nieobecny nie ma głosu, no, ale to...
No proste, to jest proste i logiczne.
Ale to dobrze, bo facet jest skupiony, myślę, że teraz większe zakupy będą, kurde, przed nim. Już podbierak, który został złamany, już, kurde, są plany na, na zakupy i, i będzie, będzie dobrze, nie?
<laughs> Tak. Tak, bo był za, był za mały.
A czyli to, to taki wędkarz, który jeszcze tak nie, nie był ty, stricte
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
karpiarzem dopiero.
No ci mówię, dwieście pięćdziesiąt gram kulek i to jest cała podstawa u niego, nie?
Mhm. Aha.
Wędki karpiowe, co prawda, no ale zestawy, zestawy takie jeszcze troszeczkę wymagają dopracowania, zwłaszcza na takie duże ryby, nie?
Mhm.
Dobrze, że nie było tam zaczepów i, i udało się tą rybę jakoś przytrzymać i, i, i wyholować, nie?
i że nic nie pękło.
I że nic nie pękło w tym czasie.
Bo na, na początkach karpiowania, to na początku karpiowania u ludzi tak, to pęka zawsze na początku.
No, różnie bywa, zwłaszcza że emocje też dają, dają, dają właśnie troszeczkę za mocno, czy hamulec wyregulują i, i, i to się niestety kurem mści później na tym, na wędkarzu.
Kurde, no to tylko pozazdrościć, kurde, że nie można, nie, nie mógł człowiek być na rybach, co?
Ale też muszę pochwalić naszą wodę. Muszę się pochwalić, bo pracujemy nad nią.
No oczywiście nie, no to nie, bo to jak jest, jak nie ma ryb, nie ma ryb, no to nie ma co wędkować.
Pracujemy nad nią już od kilku, od kilku lat, kurczę, coraz większa populacja ładnego karpia.
Jest trochę, trochę, trochę ładnego amura i cały czas przybywa tych ryb z roku na rok. I myślę, że będziemy mieć właśnie u siebie taką wodę, nie trzeba będzie jeździć po zbiornikach komercyjnych, które kosztują nas kupę pieniędzy i zachodu, żeby tam dojechać i, i, i nie zawsze się trafi, co wiemy, że na komercji można połapać. Na zwykłej wodzie, no może nie zwykłej wodzie P Z W, można też mieć całkiem przyzwoite wyniki i praktycznie dostępne dla wszystkich, bo opłata, opłata jest, można powiedzieć, symboliczna w porównaniu do komercji.
Nie no,
Nie?
nie no, to trzeba, ale to, to trzeba powiedzieć, że właśnie...
Ja myślę, że Robert, że po <laughs> tym, co powiedziałeś, będziesz miał najazd <laughs> karpiarzy.
Nie, no myślę, myślę, że tak nie będzie. Myślę, że tak nie będzie. Nie o to mi chodzi w każdym bądź razie, ale też każde koło czy, czy, czy organizacja może sobie...
No fajnie, żeby były właśnie takie wody w każdej, właśnie w, ka- w każdym kole takie wody, które właśnie, które, które mają taką perspektywę, że, że jest tego właśnie karpia dosyć sporo, i, ale to, ale powiem ci tak, to, to musi być opiekun taki właśnie jak ty, który no niestety poświęca się społecznie, no.
Tak, tak, tak. Ale to trzeba chcieć. Trzeba, trzeba chcieć, żeby coś takiego zrobić.
Tak jak mówisz, społecznie to jest
Przypuszczam, że koła, koła wędkarskie w Polsce mają możliwości, może nie wszystkie, no bo to nie można generalizować, którzy chcieliby też właśnie tym się zająć, którzy chcieliby pilnować tego jak swojego, nie?
Tylko nie ma ludzi, którzy by chcieli się tym zająć.
Że jest dobry gospodarz, dba o wodę, dba później o ochronę tej wody, bo co z tego, że P Z W zarybia, jak później z tą ochroną jest różnie, nie?
Dokładnie.
No a wiadomo, że, że no można porozmawiać, nie?
No to jest temat rzeka, no to jest temat rzeka, którego nie, nie przeskoczymy, to niestety.
No nie przeskoczymy, no ale to dobrze by było, żeby właśnie każde koło, czy, czy przynajmniej gdzieś w okolicy dla tego wędkarza taka woda była dostępna, nie? Żeby mógł sobie przyjechać i spokojnie z rodziną powędkować, czy nawet
No między innymi dlatego z Wojtkiem tą wodę przecież żeśmy wytypowali po to, żeby nagrać ten film w końcu podwodny, bo jest duża populacja karpia, blisko, blisko domu. No jak, jak widzicie, nawet to, że jest blisko domu, no niestety nie mamy czasu wędkować na naszych miejscach, tam gdzie żeśmy z Wojtkiem wytypowali, łapie się karpie powyżej siedemnastu kilogramów, a nas jak co?
dosyć czysta woda też jest.
Nad wodą nie ma, no niestety. No. Ma, <clears throat> mamy czas, żeby tylko się przejechać po kolegach i
życie.
Praca, firma.
praca i, i, i zobaczyć tylko, tylko co, co niektórzy połapali, ale to też, to też trzeba nieraz, jak to mówią.
Dlatego
Tutaj,
chcąc prowadzić biznes, musisz mieć właśnie, kurde, czas na biznesy i na interesy, a nie, kurczę, na, na wędkowanie już samo.
No.
Ale za to dobrze, że masz kolegów czy znajomych, którzy, którzy, którzy mogą zrobić coś dla ciebie, nie?
Chciałem właśnie to powiedzieć, tak.
Kurczę, że,
Miłe, miło, miło mi informacją jest takie to, że się daje ten kilogram kulek na testy i się okazuje po paru dniach, że,
że, że się sprawdza.
tutaj
że działa.
Że się, no, że się wykorzystuje twoje doświadczenie, no bo jakby nie było, kurczę, no trzeba mieć to jakieś doświadczenie, co te ryby lubią i, i co im trzeba podać, nie? Co im zaserwować, nie? Bo można równie dobrze na ziemniaka czy kukurydzę łowić, no to też karpie biorą, no ale jednak, jednak kulki mają, kulki mają, tak, kulki mają swoją, swoją specyfikę i, i są wybiórcze, że tak powiem, nie?
No to są lata, lata pracy.
Tam już nie ma leszcza, nie ma lina, no chyba że się zdarzy, ale przy większych przynętach raczej się omija takich, takie, takie przyłowy.
Super.
Kończymy i
I tak
ja jeszcze tutaj
my,
żeśmy długo nagadali.
chciałem, Wojtku, Wojtku, ja jeszcze chciałem tylko powiedzieć tutaj odnośnie tego swojego dru-, drugiego karpia, co, co złapałem
my jedziemy jeszcze do... Tak?
Mhm.
No, no, no.
też na, na, na tą jedną kulkę.
Mhm.
Co ciekawostka, te, tego pierwszego na te dwie kulki, co złapałem tonące, to było w sobotę w, w godzinach między dziesiątą a dwunastą godziną, dziesiąta jedenasta godzina, to przed południem było. Także różnica była też pogody, raz słońce świeciło, raz padało, zachmurzenie duże.
Aha.
I na następny, na następny właśnie wczoraj, dzisiaj w nocy z godziny trzecia dwadzieścia było karp, ten, ten mały, niby mały, bo tam niecałe osiem kilo, ale jak, jak
Mhm.
Także widzicie, jak,
Całkiem,
walczył.
jak się jak przyjeżdża na, na Gryżyce nad wodę, no to karp osiem kilo jest mały.
no, w innych warunkach.
No.
Powiem ci, że z czasem tak, to wszystko jednak apetyt rośnie, nie?
<laughs> Powiem ci, że z czasem tak, no bo jak, słuchaj, ja jako nowicjusz, kurde, pierwszy karp to tam prawie piętnaście kilo, drugi tam dwanaście, także, także
To wysoko poprzeczkę podniesie.
Poprzeczkę tak.
poprzeczka od razu, no byłem w szoku, no. Zresztą na tym filmie, na tym filmie jest pokazane, ja nie wiem, co się dzieje, nie wiem, czy mam zwijać, czy...
Czasami, czasami sami wiecie, że się... No. Dobra, już się nie tłumacz teraz, kurczę, dobrze, że żonę miałeś koło siebie, bo inaczej to byś nic nie wyciągnął, kurczę.
<laughs> Tak, ale dobrze, że tutaj był ten narrator w tym filmie to jest Robert, tak żeby każdy wiedział, kto tam ponoć, ponoć jak, jak Szpakowski komentuje, także
No. Tak, to ja, miło mi. No. Dobrze, że wyłączyłem przy tym filmie komentarze, bo byś, kurde, nie zniósł tego, co tam ludzie wypisują.
to nic, to nic. W każdym bądź razie, podsumowując, byłem zaskoczony tymi kuleczkami, że, że tak fajnie atrakcyjnie. No, ten weekend
No ale jednak na tym zbiorniku te ryby tak, bo tak właśnie z waszej rozmowy i tak co parę zasiadek, którą tutaj spędziłem, to jednak tutaj ryba żeruje i tego się boję właśnie przy, przy tym, przy realizacji tego filmu, że, że możemy nie trafiać na brania w dzień, bo właśnie w, po waszych rozmowach tutaj
Ale w nocy. W dzień.
tak.
przy wszystkimi, ja też miałem wszystkie ryby w nocy i teraz się boję tego, że no ale to jest
Ale zdarzają się, widzisz, właśnie przed południem, dziesiąta, między dziesiątą a
No ale to
właśnie
jedenastą godziną.
jest, ale sporadycznie.
sporadyczne.
Na dwadzieścia brań
No i
Sporadycznie.
jedno jest w dzień, a dziewiętnaście jest w nocy.
także dlatego trochę, trochę nas tutaj, trochę, trochę mnie to niepokoi, co nie?
Tak. Większa, większa.
Ale na pewno jeśli chcecie w tym miejscu robić, o którym mi mówiliście, tam ryba się kręci i dużo łatwiej jest ją sprowokować do brania w dzień. To tyle wam mogę powiedzieć. Przejrzystość wody jest naprawdę fajna, poziom wody jest niski i myślę, że zdjęcia będą kurczę do filmu idealne.
No zobaczymy.
To musimy się wziąć do roboty.
A tu kolega chyba coś chciałby powiedzieć na koniec, bo ten temat.
Znaczy wiecie, wy akurat łapiecie duże okazy, a mnie ciekawią małe.
<laughs>
Ja kombi- oni kombinują, jak wyciągnąć dużą. Ja kombinuję, jak właśnie pociągnąć mniejszą.
No każdy, no, niektórzy łapią płotki, niektórzy łapią na bata, na tyczkę, no
Każdy ma inne priorytety. No.
Ale wy, mi chodzi,
tak.
Ale ważne, że każdy ma zabawę.
mi chodzi o karpie na przykład.
No, no, no.
Bo ja przy okazji karpi to kombinuję, jak pociągnąć leszcza na kulkę, mura na kulkę.
No bo, no bo no tak, właśnie na te małe kulki to biorą leszcze, biorą liny, biorą też inne rzeczy, nie? Jeśli ktoś ma taką potrzebę, to z dwudziestki może sobie okroić na coś mniejszego i dalej wędkować, nie? I wykorzystywać to do swoich, które niecnych planów Zbigniewie.
Tak.
Was, was bawią duże ryby. Ja dużymi rybami się bawiłem kupę lat wstecz, a w tej chwili po prostu mnie zabawa bawi.
No.
I
No i fajnie.
Dobra, chyba kończymy, panowie,
kombi- ich kombinacje, jak przekształcić na co innego.
Myślę,
No tak.
bo już
myślę, myślę, że
Mnie już tutaj słońce
za,
słońce
wypaliło, nie wiem, nie wiem czy...
za długo gadamy, nie wiem, czy ludzie chcą w ogóle nas słuchać tych naszych wywodów tutaj, bo to zawsze ma być, trwać pięć minut, a potem się kończy na dwudziestu.
Pogoda się zrobi. Trudno jak tego, ale no. Bo to jest ciekawe, to jest ciekawy temat, kurczę, na...
to znaczy, ale sam czekam na różne, różne firmy, które publikują takie filmy z nadwody, które jestem zainteresowany.
Dobra, jeszcze pięć minut.
Jestem
<laughs>
Tak.
zainteresowany tym, co tam ludzie mówią. Może nie wszystko do mnie dociera, ale wyciągam sobie te rzeczy, które mnie interesują, nie? No bo wiadomo, że no, o różnych rzeczach się tam rozmawia.
Do kiedy siedzicie?
Yy, do kiedy siedzimy? Do zaraz, kurczę, trzeba się zwijać, do pracy wracać, nie?
<laughs> Tak, trzeba się zwijać już.
To nie jest tak...
Eee, myślałem, że jeszcze przyjedziemy jutro was nagrać z
Yy,
No
jakimiś rybami.
nie, ale dwudziestego szóstego na zawodach zapraszam, Jeśli byście chcieli
niestety.
No ja będę.
coś pofilmować, ale jeśli byście chcieli coś pofilmować, to też będzie taka okazja.
Też będzie.
Zgadzam się już dzisiaj, żeby kurde, to wiesz, te ryby uwiecznić, nie?
Aha. Dobra.
Ale myślę, że film też trafi do internetu po tych naszych zawodach.
No to, to też taką mam nadzieję.
Wojtek w zeszłym roku wygrał, który w tym roku już się tutaj szykujemy na niego.
No broni się, ale wiesz, w zeszłym roku mnie nie było, co nie?
Tak myślę właśnie.
A.
No i, i wszystko w, ty, w, ty, w tym
Tak myślę.
Dobra.
roku <laughs> będzie miał pozamiatane, no niestety.
Dobrze, że jesteś, będziesz w, innym, w innej drużynie, nie ze mną, bo zawsze jak jesteś ze mną, to ty łowisz, a ja nie.
Ja mam plan. Adam, ja mam taką specjalną...
A w tamtym roku było tak, że brało w jednym miejscu dwóch, a w tym roku po całym stawie.
Tak, ale
No widzisz.
No to dobrze, to będą
w tym roku mam plan.
Także efekty i zabawa
wyrównane szanse.
Mam...
będzie jeszcze.
Nie będzie mógł się tutaj Adam z Robertem tłumaczyć, że znowu wygrałem, bo u nich w łowisku ryby nie było.
Spokojnie, Wojtek, jest, jest plan, jest zanęta już zamówiona, odpowiednia ilość Johnny Walkera.
<laughs>
Myślę, że kurde do wędek to nie będzie miał siły, żeby podejść przez te kurde cztery dni.
Aha, aha, to taką macie taktykę.
A to, a to nie Jokersa się daje, a to na Spławikowe, a to nie, a Jokersa.
Oczywiście. O. Nie Jokersa, tylko Jokera. Tam, jakiegoś Dany, de, Deny, kurczę, tam był.
Okej. No dobrze, rozumiem.
No. Będzie dobrze. W każdym bądź razie,
My tu z prezesem w drużynie mamy wszystko zaplanowane, na spokojnie, na luziku.
<laughs> Żartuję.
Kulka przetestowana, widzę, także wszystko wiemy, tylko,
E, tak.
no zobaczymy,
No.
tylko wędki
kurczę, jakie,
Znaczy,
do wody wrzucać.
jakie będą wyniki.
znaczy tutaj ma, Wojtek ma taką przewagę, bo niestety jak nie da nam skorupiaków, no to nie będziemy w stanie łapać, tak?
Właśnie.
On, no i...
Tak właśnie, Wojtek, przydałoby się już y, ruszyć z tymi kulkami, bo, bo już raczej...
No i... To, to taki nie fair, bo jeżeli nie będziemy mieli... Ta, może...
No zastanawiam się, chyba to troszeczkę jeszcze przeciągnę tak do września, wiesz, z tymi, z tymi skorupiakami.
E...
Słuchaj, a ten garaż zamykasz na noc?
<laughs>
<laughs> Bo jak ja to tam spróbujemy, kurde, tam, wiesz, coś pociągnąć.
Dobra.
Ale to...
Jest, jest alarm.
Do zobaczenia w przyszłym odcinku.
Tak, my jeszcze poglądajcie sobie
<laughs>
Pozdrawiamy.
teraz zdjęcia, które pewnie zaraz dostaniemy od was. A my jedziemy do Grzesia na staw numer pięć, bo też dostałem wczoraj es em es a, że dwanaście i pół kilo na czarną mambę.
Tak.
O.
Proszę.
Proszę.
Ale nie widziałem jeszcze, jedziemy, zobaczymy.
To pozdrówcie,
I
Nie, to.
pozdrówcie Grzesia od nas.
Tak
pozdrowimy, dobra.
No.
właśnie.
Nie chciał z nami siedzieć tutaj, pojechał tam, no trudno.
Naszego Grzesia. Jakby...
Tam spróbował swoich sił, kurczę, i mu się poszczęściło.
No.
No i okej.
Ale będzie
Dzięki.
Jadymy.
turystów wróci.
Jedziemy.
Do zobaczenia, hej.
Dzięki.
Na razie.
Hej.
Dzięki za testy.
A, to tam.